Witam Państwa serdecznie. Jestem dietetykiem klinicznym, nazywam się Monika Kalińska. Jesteśmy w Centrum Dietetyki i Zdrowego Żywienia KCM Clinic przy ulicy Kruczej 2A we Wrocławiu. Dzisiaj przygotujemy zupę brokułową. Do zupy będziemy potrzebować około 200 g jarmużu, jedną główkę brokułu, jeden duży pęczek natki pietruszki, pół szklanki pestek dyni, dwa średnie ziemniaki, jedno jajo, kilka łyżek jogurtu naturalnego. Po zabiegu bariatrycznym trzeba zwrócić szczególną uwagę na podaż takich witamin i minerałów jak żelazo, witamina C, kwas foliowy oraz wapń. Pietruszka dostarczy dużych ilości dobrze przyswajalnego żelaza, a także dużych ilości witaminy C. Brokuł zawiera bardzo duże ilości witaminy C, a także dobrze przyswajalny wapń. Jarmuż zawiera bardzo dużo beta-karotenów, witaminy C, a także ogromne ilości wapnia o bardzo wysokiej biodostępności, która jest porównywalna z mlekiem. Dodatkowo pestki dyni uzupełnią pozostałe minerały, a także dostarczą wielonienasyconych kwasów tłuszczowych, bardzo ważnych dla prawidłowego profilu lipidowego. Ziemniaczki, wiadomo, nie można ich używać zbyt dużo, jednak w przypadku zup dobrze, żeby miały one odpowiednią gęstość odżywczą i dlatego dodajemy dwa średnie ziemniaczki. Jajko dostarczy pełnowartościowego białka, a także wielu minerałów i kwasu foliowego. Jogurt należy dodać dopiero na talerzu, dzięki temu zachowa swoje właściwości probiotyczne. Z jarmużu należy odkroić łodygę. Jest ona twarda i niesmaczna. Z brokułu odkrajamy różyczki. Ziemniaczki kroimy w drobną kostkę, dzięki temu ugotują się w podobnym czasie co brokuł i jarmuż. Zalewamy wszystko taką ilością wody, żeby przykryła warzywa i gotujemy przez 30 minut. Zupę możemy przyprawić niedużą ilością soli. Należy pamiętać, że zdrowa dieta powinna zawierać nie więcej niż 5 gramów soli dodanej. Wydaje się, że to dużo, w rzeczywistości jest to jedna płaska łyżeczka. Dlatego możemy dodać jedną płaską łyżeczkę, ale na cały garnek zupy. Pestki dyni możemy uprażyć. To nada im smakowitego aromatu. Do minerałów, o których podaż w diecie trzeba szczególnie zadbać, należy także cynk. Tak się składa, że pestki dyni są jednym z najbogatszych jego źródeł w żywności. Jajko w koszulce możemy przygotować podobnie do jajka sadzonego, z tym, że zamiast tłuszczu użyjemy wody. Jest to zdrowsza metoda przygotowywania potrawy, ponieważ unikamy niezdrowego smażenia. Na talerzu dodajemy jajko, posypujemy natką pietruszki i pestkami dyni. Smacznego!